Siema, jestem Kuba, a dzisiaj nauczę was double peg stalla. Dobrze by było, jakbyście umieli 50-50. Możecie się odnieść tutaj do poradnika. Stall na double pegu polega na tym, żeby wskoczyć na przeszkodę i się na niej zatrzymać. Jeśli boicie się robić double peg stalla na jakichś copingach, większych quarterach, to polecam wam zacząć na takich małych rurkach, jak my tu mamy, na zerowej prędkości. Najeżdżacie prosto, robicie lekką wybitkę 90 stopni, łapiecie balans i odskakujecie. Jeśli macie na początku problem z najazdem na wprost, polecam najechać leciutko pod kątem. Trzeba najechać optymalnie i zrobić taką wklejkę. Jeśli wam nie będzie wychodzić stall od razu, to polecam się zaprzeć na pedale. Pomaga wam to utrzymać balans i ustabilizować pozycję i będzie wam łatwiej odskoczyć. I najważniejsze, unikniecie bolesnej gleby, jeśli nie wejdzie wam peg. Jeśli opanujecie już skok na quarter, ale boicie się z niego zjechać, to polecam wam ustawić rower w takiej pozycji, siąść spokojnie i zjechać. Techniki odskoku macie dwie. Pierwsza, możecie odskoczyć w bok. Druga, możecie zjechać wklejając się w quarter. Zjazd z copingu to może być najtrudniejsza część tej sztuczki. Nie bójcie się tego robić. Zalecam skręcenie kierownicy i pochylenie się ciałem w kierunku zjazdu.
Nope.
Z typowych błędów może być to, że nie zapieracie się pedałem albo nie trafiacie pegami. Dodatkowo zbyt mocno przechylacie się do strony wewnętrznej, dlatego was zrzuca. Stalla możecie wykonywać na copingach, rurkach, murkach, do fejki, do rotacji. Co wam wejdzie do głowy. To był double peg stall. Piszcie w komentarzach, jakie chcecie następne poradniki. Elo.
Yeah. Same shit, just a different yeah. Same shit, just a different day. Same shit, yeah.